I się daje trafić takim gównem. No, no kurwa, no przecież... <laughs> No i chuj. Także luz. Nie! Kurwa! W tym revive'ie.
No u mnie na razie ile?
Kurwa, padłem.
Został mi pół lecz...
Kurwa, no przecież to nie trafiło. Nie wiem, stary, jak mam unikać ostatniego tego ataku.
That's quite big.
No też.
Wyjebki cztery. Małpka mi zajebała. E, nie, taki scam.
Ej, nie, dobra, już wiem, jak ten atak dodge'ować. Jak robię takie cięcie w powietrzu, to po prostu na bok trzeba zdaszować.
Nie, umarłem na małpie, kurwa! Już, tak.
I na trochę wstyd, nie? To by było ekstremalne trochę.
Aha, zapom- zapomniałem! O, jeszcze raz, jeszcze raz. Kur... Nie, nie no, kurwa, tak łatwo się dać. To już nie chodzi o to, że ja padłem, chodzi o to, że w taki prosty sposób. O, popierdoli mnie. Jezus Maria. Nie. Tak jest koniec. Więc czterdzieści pompejów. Zapraszam na pompki. Kulminacyjna część. czterdzieści. czterdzieści pompejów do zrobienia. Na kolanach przed wami siedzę. Bo klęczę. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery. Ciężar. Dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć. Uuu, kurwa. trzydzieści. trzydzieści dwa. Kurwa. Trzy, trzy, cztery. trzydzieści pięć. Trzy, sześć. Trzy, siedem. Trzy, osiem. O! O! trzydzieści dziewięć. Ostatnia, kurwa. Jest! Kurwa! Cztery dychy. Ciężary w chuj. Cztery dychy pompek się udało zrobić. Lekkim jebnięciem, moi drodzy. Musiałem tam dwa razy zrobić ala koci grzbiet na prostych nogach. No dobra, to moi drodzy, będę się kończył. Szybka pompka jeszcze pokazywana. Bang, bang. Buziaczki. Elo, elo, bang, bang, bang.